Czy czułeś kiedyś, że w pewnym momencie twojego życia płomień, który palił się w twoim wnętrzu, zaczął przygasać? To światło, które zawsze było twoim znakiem rozpoznawczym, nagle przestało cokolwiek oświetlać, a ty sam zacząłeś wątpić w to, kim naprawdę jesteś. Lwie, dzieje się to z tobą w sposób, którego nikt sobie nie wyobraża, ponieważ świat postrzega cię jako słońce, promienne, pewne siebie, pełne życia. Ale za tym blaskiem kryje się niezwykle wrażliwa dusza, która w ciszy cierpi, gdy traci kontakt ze swoją istotą. Niebezpieczeństwo nie polega tylko na tym, że czujesz się smutny lub niepewny. Prawdziwe ryzyko pojawia się, gdy zaczynasz wierzyć, że twoja siła zależy od spojrzenia innych. Właśnie w tym momencie oddalasz się od siebie, próbując utrzymać wizerunek, który nie odzwierciedla już tego, co czujesz w środku. I wtedy lew zaczyna znikać. Ale to, czego niewielu ludzi rozumie, to fakt, że gdy tracisz siebie, nie cierpisz tylko ty. Czuje to całe twoje otoczenie. Bliskie osoby to zauważają, nawet jeśli nie potrafią tego wyjaśnić. Bo kiedy słońce gaśnie, nawet świat wydaje się chłodniejszy. Dlatego tak ważne jest rozpoznawanie sygnałów. Te ostrzeżenia to nie tylko szczegóły zachowania, to subtelne znaki, że twoja dusza prosi o pomoc. A jeśli je zignorujesz, pustka rośnie, ciężar się zwiększa, a twój płomień stopniowo maleje, aż prawie przestaniesz siebie rozpoznawać. Ale jest coś, czego nikt nie może ci odebrać. Prawda, która żyje w twojej duszy. I dzisiaj otworzymy tę ścieżkę. Dzisiaj zobaczysz siedem głębokich sygnałów, siedem ostrzeżeń, które dokładnie pokazują, kiedy ty, lwie, tracisz siebie. I być może, słuchając każdego z nich, zdasz sobie sprawę, że już przez to przechodziłeś w ciszy, albo że właśnie teraz przeżywasz ten proces, nie zauważając tego. Tak czy inaczej, każde ostrzeżenie zadziała jak lustro. Nie po to, by cię krytykować, ale by przywrócić cię tobie. Bo ten film nie jest o słabości, jest o ponownym spotkaniu. A jeśli będziesz gotów spojrzeć tym sygnałom prosto w twarz, odkryjesz, że twój płomień nigdy nie zniknął. On tylko czeka, aż na nowo go rozpalisz. Więc weź głęboki oddech i przygotuj się. Bo to, co usłyszysz, może boleć, może poruszyć ukryte rany, ale może też być początkiem transformującego powrotu. A zanim zaczniemy, powiedz mi jedną rzecz. Czy czujesz, że w ostatnim czasie coś w tobie zaginęło? Jeśli odpowiedź brzmi tak, skomentuj to poniżej. Ta przestrzeń jest twoim schronieniem, twoim lustrem. Teraz zaczynamy. Lwie, urodziłeś się z blaskiem, którego nie da się wyjaśnić. To twoja autentyczność, twój unikalny płomień, który ogrzewa i inspiruje tych, którzy są wokół ciebie.
Ale pierwszym sygnałem, że się gubisz, jest moment, gdy ten blask przestaje pochodzić z wnętrza, a ty zaczynasz desperacko szukać go w oczach innych. To wtedy twoje życie przestaje być sceną dla twojej prawdy, a zamienia się w przedstawienie, które ma zadowolić publiczność. Zaczynasz oceniać swoje wybory na podstawie reakcji innych. Ubierasz się, mówisz i działasz nie z powodu tego, co czujesz, ale z powodu tego, co, jak sobie wyobrażasz, będzie podziwiane. I stopniowo, nie zdając sobie z tego sprawy, porzucasz swoje serce, aby utrzymać wizerunek, który wewnątrz już nie odpowiada twojej rzeczywistości. Problem polega na tym, że próżność w tym momencie nie jest wyrazem miłości własnej. Staje się ciężką maską, którą nosisz, by nikogo nie rozczarować. I w tej próbie bycia kochanym przez wszystkich zapominasz o jedynej osobie, która naprawdę musi być po twojej stronie. O samym sobie. Pierwsze ostrzeżenie jest jasne. Jeśli twoje szczęście zależy bardziej od zewnętrznej aprobaty niż od twojej własnej satysfakcji, już oddalasz się od swojej esencji. A najbardziej bolesne jest uświadomienie sobie, że im bardziej szukasz walidacji, tym bardziej pusty czujesz się w środku. To jak picie słonej wody. Im więcej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Zatem zapytaj siebie teraz, czy wybory, których dokonywałeś ostatnio, są wynikiem tego, czego naprawdę pragniesz, czy tego, czego, jak myślisz, inni od ciebie oczekują? Jeśli masz odwagę, zostaw w komentarzach szczerą odpowiedź. Dzisiaj żyję bardziej dla siebie, czy dla innych? Ta refleksja może być pierwszym krokiem do ponownego odnalezienia swojego serca. Jednym z najpotężniejszych darów lwa jest siła. Urodziłeś się, aby stawiać czoła życiu, aby nie dać się łatwo zniechęcić. Ale ta siła może stać się pułapką, gdy górę bierze duma. Drugie ostrzeżenie pojawia się, gdy zaczynasz wierzyć, że proszenie o pomoc jest oznaką słabości. Uważasz, że musisz wszystko rozwiązać sam, że nie możesz pokazać wrażliwości, że musisz utrzymać wizerunek kogoś, kto zawsze jest pewny siebie i niezłomny. I oto prawda, która boli. Im bardziej ukrywasz swój ból, tym bardziej rośnie on w ciszy. A w głębi duszy wiesz, to nie duma, to strach. Strach przed rozczarowaniem, strach przed pokazaniem, że też popełniasz błędy, strach przed tym, że nie jesteś tak silny, jak wszyscy wierzą. Ale to, czego nie zauważasz, to fakt, że prawdziwa siła nie polega na utrzymywaniu fasady niezwyciężoności, ale na odwadze, by pozwolić sobie być człowiekiem, by otworzyć serce i powiedzieć: nie dam rady sam. Ten akt cię nie umniejsza, wręcz przeciwnie, powiększa. Bo gdy pozwalasz sobie na przyjęcie pomocy, pokazujesz światu, że nawet słońce musi odpocząć, aby znów wstać. Jeśli skrywałeś ból, o którym nigdy nie mówiłeś głośno, jeśli dźwigasz ciężary, które z każdym dniem ważą coraz więcej, bo nie dzielisz się nimi z nikim, to jest to wyraźny sygnał, że oddalasz się od swojej esencji. Lew nie urodził się po to, by być posągiem, którego nikt nie może dotknąć. Lew urodził się, by być płomieniem, żywym, pulsującym, prawdziwym.
A ogień potrzebuje powietrza, by istnieć. Jeśli tłumisz swoją wrażliwość, to w gruncie rzeczy tłumisz własne życie. Zastanów się ze mną. Czy jest coś, co nosisz w ciszy, ponieważ boisz się wydać się słaby, jeśli o tym powiesz? Jeśli odpowiedź brzmi tak, napisz w komentarzach tylko jedno słowo, które reprezentuje ten ciężar. Nie musisz się tłumaczyć, po prostu się uwolnij. I to są dopiero dwa pierwsze ostrzeżenia. A co ciekawe, kiedy na nie patrzysz, zauważasz, że oba mają coś wspólnego. Zapominanie o sobie w zamian za wizerunek, który próbujesz utrzymać. A najmocniejsze nadchodzi teraz, bo następny sygnał pokazuje moment, w którym twój blask zaczyna zanikać od wewnątrz, nawet jeśli nikt tego nie zauważa. Lwie, naturalnie jesteś światłem, twoja obecność ogrzewa, inspiruje, daje życie. Ale przychodzi moment, gdy to światło przestaje być spontaniczne i zaczyna być wymagane. Przez innych, a nawet przez ciebie samego. To jest trzecie ostrzeżenie. Gdy twój blask, zamiast być naturalnym darem, staje się ciężarem. Zaczynasz czuć, że musisz być zawsze radosny, zawsze pewny siebie, zawsze silny, jakby świat oczekiwał, że będziesz płomieniem, który nigdy nie gaśnie. I żeby nie rozczarować, zakładasz uśmiech, którego nie czujesz, wymuszasz energię, której nie masz i ukrywasz cienie, które również są częścią ciebie. Problem polega na tym, że to ciche wymaganie stopniowo zabija twoją esencję, ponieważ twoje światło nie istnieje, by być przedstawieniem. Rodzi się z autentyczności. Jest prawdziwe tylko wtedy, gdy pozwalasz sobie również płakać, wycofywać się, milczeć. Kiedy próbujesz utrzymać wymuszoną radość, tworzysz przepaść między tym, kim jesteś w środku, a tym, co pokazujesz na zewnątrz. I ta przepaść boli. To jak życie na oświetlonej scenie, ale czucie się samotnym za kulisami. Ostrzeżenie jest jasne. Gdy uśmiechanie się staje się męczące, to dlatego, że twoje serce prosi o przerwę. A odmawianie tej przerwy nie jest oznaką siły. To krzyk, że już tracisz siebie. Zastanów się. Ile razy tylko w tym ostatnim miesiącu uśmiechnąłeś się bez ochoty? Ile razy powstrzymywałeś łzy, bo myślałeś, że musisz pokazać siłę? Jeśli dzieje się to często, to jest to znak, że coś musi się zmienić. Lew to czysta hojność. Masz przyjemność w dawaniu, oferowaniu, dzieleniu się swoim światłem z innymi. Ale istnieje bardzo cienka granica między dawaniem siebie a porzucaniem siebie. I to jest czwarte ostrzeżenie. Zaczynasz tak bardzo poświęcać się dla dobra innych, że zapominasz o dbaniu o siebie. Jesteś zawsze dostępny, zawsze gotowy, zawsze starasz się, aby wszyscy wokół czuli się kochani, komfortowo i mile widziani, ale jednocześnie odkładasz własne potrzeby na później, a to później nigdy nie nadchodzi. Stopniowo zdajesz sobie sprawę, że jesteś wyczerpany, wypruty, pusty, a co gorsza, czujesz, że nikt nie dostrzega, jak wiele dajesz.
bo w głębi duszy sam tego nie rozpoznajesz. To tak, jakbyś zapomniał, że sam też musisz otrzymywać, że słońce również potrzebuje odpoczynku, aby znowu świecić, że hojność jest prawdziwa tylko wtedy, gdy nie kosztuje twojego własnego spokoju. To ostrzeżenie jest zdradliwe, ponieważ często wierzysz, że żyjesz zgodnie ze swoim przeznaczeniem, kiedy w rzeczywistości po prostu się unicestwiasz. Różnica jest prosta. Kiedy twoje dawanie cię wypełnia, jesteś w zgodzie ze swoją esencją, ale kiedy twoje dawanie cię wyczerpuje, już tracisz siebie. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy twoja hojność pochodzi dziś z obfitości, czy z braku? Dajesz, ponieważ przelewasz, czy dlatego, że boisz się stracić miłość innych, jeśli nie dasz? Ta odpowiedź może ujawnić prawdy, których nigdy nie chciałeś przyznać. I zauważ, jak te sygnały się łączą. Najpierw gubisz się, szukając walidacji. Potem duma nie pozwala ci prosić o pomoc. Następnie uśmiech staje się przebraniem, a hojność porzuceniem. I gdy te cztery pierwsze ostrzeżenia się łączą, zaczyna się ujawniać coś, wewnętrzna pustka. I wtedy pojawia się piąty sygnał, być może jeden z najniebezpieczniejszych, gdy lew zaczyna czuć, że jego własny płomień gaśnie. Lwie, jesteś ogniem. Nie tylko w tym, co pokazujesz, ale i w tym, co czujesz. Twój płomień to ruch, pasja, intensywność. Ale jedno z najbardziej subtelnych i niebezpiecznych ostrzeżeń pojawia się, gdy ten ogień zaczyna przygasać. Powoli, w twoim wnętrzu. To nie dzieje się nagle. To proces, który przebiega w ciszy. Zniechęcenie, które wkrada się w twoje codzienne życie. Ten naturalny entuzjazm, który wcześniej sprawiał, że z zapałem podchodziłeś do życia, zaczyna znikać. Wstajesz, ale bez energii. Robisz co trzeba, ale bez blasku. Wykonujesz swoją rutynę, ale bez duszy. A na zewnątrz być może nikt tego nie zauważa, bo nadal się uśmiechasz, nadal rozmawiasz, nadal pełnisz role, których się od ciebie oczekuje. Ale w środku płomień jest coraz słabszy. To tak, jakby życie straciło kolory, a ty byłbyś uwięziony w odcieniach szarości. To ostrzeżenie jest niebezpieczne, bo się do niego przyzwyczajasz. Przekonujesz się, że to tylko faza, która zaraz minie. Ale tak naprawdę im bardziej ignorujesz ten brak życia, tym bardziej oddalasz się od swojej esencji. Płomień lwa nie może być tłumiony. Kiedy słabnie, wszystko w tobie zaczyna tracić sens. A pierwszym krokiem do ponownego jego rozpalenia jest przyznanie, że jest słaby. Uznanie, że nie jesteś maszyną, ale istotą ludzką, która również potrzebuje inspiracji, odpoczynku, odnowy. Zastanów się teraz. Kiedy ostatni raz czułeś się naprawdę żywy, podekscytowany, pełen energii? Jeśli to wspomnienie wydaje się już odległe, to jest to znak, że musisz zadbać o swój ogień, zanim zgaśnie całkowicie. Lew uwielbia otaczać się ludźmi. Urodziłeś się, aby błyszczeć w towarzystwie, aby wymieniać się, aby łączyć się z innymi. Ale przychodzi moment, gdy cisza, która powinna być przestrzenią do odpoczynku i ponownego połączenia, staje się murem, który oddziela cię od świata.
To jest szóste ostrzeżenie. Gdy izolacja nie jest już wyborem, a konsekwencją. Zaczynasz się zamykać, unikać kontaktu, oddalać od ludzi, którzy cię kochają. Nie dlatego, że chcesz spokoju, ale dlatego, że nie chcesz, aby widzieli twój ból. Przekonujesz się, że nikt by tego nie zrozumiał lub że lepiej nie przeszkadzać. I w ten sposób budujesz wokół siebie niewidzialne więzienie. Na zewnątrz może to nawet wyglądać na spokój, ale w środku jest samotność. To dławiące uczucie bycia odłączonym od wszystkich, łącznie z samym sobą. To ostrzeżenie jest okrutne, ponieważ często oszukujesz się, wierząc, że po prostu bierzesz sobie wolne. Ale w rzeczywistości oddalasz się coraz bardziej od swojej esencji, która jest ciepłem, obecnością, życiem. Lew nie urodził się, aby żyć w ukryciu. Cisza, gdy jest zdrowa, jest przestrzenią do uzdrowienia, ale gdy jest używana jako ucieczka, jest jednym z najjaśniejszych sygnałów, że nie żyjesz już w zgodzie ze swoją prawdą. Zapytaj siebie, czy cisza, której ostatnio szukasz, ma cię odżywić czy ukryć? Odpowiedź może pokazać, czy twoja izolacja jest uzdrowieniem, czy więzieniem. I tutaj dochodzimy do decydującego punktu, ponieważ po osłabieniu ognia i wzroście izolacji nadchodzi ostatnie i najgłębsze ostrzeżenie. Sygnał, że jeśli się nie zatrzymasz i nie spojrzysz na siebie, możesz całkowicie oddalić się od swojej własnej duszy. Lwie, to jest najbardziej bolesny punkt. To ostatni sygnał, że się gubisz. I być może najbardziej niszczycielski, ponieważ uderza w samo centrum twojej duszy, w wiarę w swoją własną wartość. Urodziłeś się, aby ufać sobie, aby mieć pewność, że masz do zaoferowania światu coś wyjątkowego. Ale kiedy oddalasz się od swojej esencji, zaczynasz w to wątpić. Krytyka zaczyna ważyć więcej niż pochwały, porażki więcej niż zwycięstwa. I nagle patrzysz w lustro i już nie widzisz tej promiennej istoty, którą zawsze wiedziałeś, że jesteś. To ostrzeżenie nie pojawia się nagle. Rośnie powoli, wnikając w ciche myśli. Czy jestem wystarczająco dobry? Czy naprawdę mam wartość? Czy ktoś by mnie zauważył, gdybym się tak bardzo nie starał? Te wątpliwości, które wydają się małe, stopniowo podważają twoją pewność siebie. A kiedy wierzysz, że nie jesteś wystarczająco wartościowy, całe twoje życie zaczyna się kształtować wokół tej pustki. Akceptujesz mniej niż zasługujesz, pozostajesz w miejscach, które cię umniejszają, poddajesz się związkom, które nie odzwierciedlają wielkości twojej duszy. I to, co kiedyś było blaskiem, staje się cieniem. Co kiedyś było pewnością, staje się niepewnością. Co kiedyś było siłą, staje się ciszą. Ale jest tutaj kluczowe objawienie. Nikt nie może ukraść twojej wartości. Nie zależy ona od tego, co myślą inni, co osiągasz, ani jak postrzega cię świat. Ona po prostu istnieje. To twoja esencja, twoje prawo urodzenia, twój boski znak. Kiedy o tym zapominasz, gubisz się. Ale kiedy sobie przypominasz, odradzasz się.
Więc pytam cię teraz, czy zapomniałeś o swojej własnej wartości? Napisz w komentarzach krótkie, ale potężne zdanie: jestem godny. Powtórz to tyle razy, ile trzeba, bo w ten sposób ogień na nowo się rozpala i tak, lwie, siedem ostrzeżeń się ujawnia. Poszukiwanie aprobaty innych. Duma, która nie pozwala prosić o pomoc. Uśmiech, który staje się przebraniem. Hojność, która staje się porzuceniem. Płomień, który cicho gaśnie. Izolacja, która staje się więzieniem. I w końcu utrata wiary we własną wartość. Wszystkie są różnymi oznakami tej samej rany, zapominania o sobie. Ale teraz, gdy rozpoznajesz każdy z nich, wybór należy do ciebie. Kontynuować oddalanie się, czy zdecydować się na powrót. Lwie, po przejściu przez te siedem ostrzeżeń, jedna prawda staje się niemożliwa do zignorowania. Nigdy nie tracisz siebie od razu. Zawsze jest to po kawałku. Wymuszony uśmiech tutaj, ciężka cisza tam. Płomień, który stopniowo maleje, a ty tego nie zauważasz. Aż pewnego dnia budzisz się i czujesz, że już nie rozpoznajesz siebie. Ale jest w tobie coś świętego. Powrót zawsze jest możliwy. Twoja esencja nie znika, ona tylko zasypia. Czeka na chwilę, w której zdecydujesz się spojrzeć na siebie z uczciwością i odwagą. Ta chwila może być teraz. Być może utożsamiłeś się z jednym z tych ostrzeżeń. Być może z kilkoma. I być może, słuchając, czułeś mieszankę bólu i ulgi. Bólu, bo zdałeś sobie sprawę, że te sygnały są obecne w twoim życiu. Ulgi, bo w końcu znalazłeś słowa dla tego, co zawsze czułeś, ale nie potrafiłeś wyjaśnić. I właśnie tutaj zaczyna się transformacja. Gdy rozpoznajesz, bo rozpoznanie jest przeciwieństwem gubienia się. Rozpoznanie to powrót do domu. Lwie, nigdy nie zapominaj, twoje światło nie zależy od publiczności. Twoja siła nie zależy od tego, że nigdy nie upadasz. Twoja wartość nie zależy od tego, kto cię bije brawo, a kto się odwraca plecami. Wszystko to jest już w tobie, nawet w dniach, kiedy wydaje się, że zgasło. Teraz chcę cię zaprosić do intymnej refleksji. Które z tych ostrzeżeń krzyczało w tobie dzisiaj najgłośniej? Napisz to w komentarzach, nie tylko jako zapis, ale jako zobowiązanie wobec własnej duszy. Ten akt ujęcia w słowa tego, co czujesz, jest formą uwolnienia się, powiedzenia sobie: widzę, rozpoznaję, wracam do siebie. A jeśli ten materiał cię poruszył, polub wideo i zasubskrybuj kanał. Nie dlatego, że to kolejny gest wsparcia, ale dlatego, że za każdym razem, gdy bierzesz udział, wzmacniasz przestrzeń świadomości, światła i prawdy. Nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy również przechodzą ten sam proces. Pamiętaj, nawet słońce musi przejść przez noc, aby wstać na nowo. A ty, lwie, nigdy nie przestajesz być słońcem. Nawet gdy zapominasz, nawet gdy wątpisz, nawet gdy twój płomień wydaje się zgasły. On nadal tam jest, czekając na moment, w którym zdecydujesz się go na nowo rozpalić. I być może ten moment jest teraz. Ponieważ największym objawieniem nie jest to, że możesz stracić siebie.
Ale to, że zawsze możesz odnaleźć siebie na nowo. W końcu jedyne pytanie, które ma znaczenie, to, czy jesteś gotów znów stać się światłem?